Ale zimno, tylko 38 stopni.
Well, it's really nice. It's beautiful like Gdansk. I prefer Gdansk, but here also is nice. Weather is really hot. We a little strange for us, a little, but I hope tomorrow will be a really good game and we make first step to the next week. I hope we go to third round.
Dobra, to czekaj, bo Piotrek nagrywa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co za teoria?
Grzane.
Nie no, bo boisko zobacz do końca. Jest sztuczna, nie? I nawet jak, o, teraz dotyka linii, a jest już za boiskiem niby. Wiesz co chodzi? Niby na sztucznej, a jeszcze na boisku.
Ze względu na wysoką temperaturę składamy ręczniki dla chłopaków, żeby w przerwie meczu, która pewnie będzie ustalona odgórnie, móc schłodzić ich od razu już na boisku. Tak to wygląda.
Dobra, panowie, dawajcie od początku z uśmiechem, kurwa. Dawajcie!
Chłopacy na pewno są zmotywowani, bo dla nich też taki specjalny mecz. Nie codziennie grają w lidze konferencji. Jest to fajny challenge też dla nich samych. Zobaczymy też, co oni nam dadzą, nie? Bo tak naprawdę mi się wydaje, że oni chcą dać nam wiele i tym bardziej, że przyjechało tyle kibiców od nas z Gdańska i okolic, że aż grzech tutaj nie powalczyć, nie?
Cały czas skoncentrowani, obojętnie gdzie jest piłka.
We play our game, our game. Our tempo.
Panowie, jedziemy, caralho. Hey, it's an amazing day, sunshine, perfect pitch to play. There is 2,000 people that come from Gdansk. This means that they believe in us, caralho. 2,000 people come 10 hours in bus, caralho. 10,000 people, 2,000 people, caralho. Let's go enjoy the game and be hard in the game, caralho. Let's go. Quality and confidence with the ball, caralho. Let's go, caralho.
Stop, stop, stop. Tu jeszcze raz prawo.
Be intelligent, be intelligent, caralho.
Exactly. They became nervous.
Co trzeba zrobić, żeby było lepiej w przyszłym meczu?
Strzelić jedną bramkę więcej, nie? Od Rapidu, ale fajnie, bo ciężki to jest teren. Tutaj naprawdę ciężko się grało, a też pokazaliśmy charakter, na zero zagraliśmy, więc to moim zdaniem bardzo dobrą zaliczkę mamy na następny mecz.
Powiedz mi, jak będzie teraz wyglądał plan na najbliższy czas przed kolejnym meczem z Rapidem?
No, mecz został przełożony z Górnikiem, więc no, mamy trochę czasu na odpoczynek, no i w 100% się przygotujemy, przeanalizujemy mecz, no i będziemy gotowi na Rapid w czwartek.
A tak na szybko, bo widziałeś mecz z ławki, widziałeś mecz z boiska. Czego należy się wystrzegać w następnym?
Na pewno no, grać swoją grę, tak? Nie dać Rapidowi się rozpędzać i nie wchodzić z nimi, tak jak trener nas ostrzega, w taką grę na wymianę ciosów, no bo oni mają dobre kontrataki i to się może źle dla nas skończyć, więc tego się wystrzegać, ale na pewno przeanalizujemy jeszcze mecz, no i naniesiemy jakieś korekty i będzie dobrze w czwartek.